Duchu Święty, natchnij mnie, miłości Boża pochłoń mnie. Po prawdziwej drodze prowadź mnie, po prawdziwej drodze prowadź mnie. O Maryjo, Matko moja, spójrz na mnie. I z Jezusem błogosław mnie. Od wszelkiego zła, od wszelkiego złudzenia, od wszelkiego niebezpieczeństwa zachowaj mnie.
Mądrość Syracha, rozdział 37, wersety od 29 do 31. Na żadnej uczcie nie bądź nienasycony i nie rzucaj się na potrawy. Z przejedzenia powstaje choroba, a nieumiarkowanie powoduje rozstrój żołądka. Z przejedzenia wielu umarło, ale umiarkowany przedłuży swe życie. Księga Micheasza, rozdział 1. Słowo Pańskie skierowane do Micheasza z Moreszet za czasów Jotama, Achaza i Ezechiasza, królów judzkich, to co widział o Samarii i Jeruzalem. Słuchajcie wszystkie narody, wsłuchuj się ziemio i to, co ją napełnia. Niech Pan, Bóg przeciw wam będzie świadkiem, Pan z pałaców swego świętego.
Bo oto Pan wychodzi ze swego przybytku, zstąpi i deptać będzie po wyniosłościach ziemi. Stopnieją pod nim góry, rozdzielą się doliny, jak wosk przed ogniem, jak wody rozlane po stoku. Wszystko to z powodu występku Jakuba i grzechu w domu Judy. Jaki występek Jakuba? Czy nie Samaria? Co za grzech domu Judy? Czy nie Jeruzalem? Przeto uczynię Samarię rumowiskiem na polu, miejscem pod uprawę winnicy, kamienie jej stoczę w dolinę i obnażę jej fundamenty. Wszystkie jej bożki będą potłuczone i cały jej dorobek w ogniu spalony. Wszystkie jej posągi rozbiję w gruzy, bo z zapłaty nierządnicy są nagromadzone i w zapłatę nierządnicy się obrócą. Przeto zawodzić będą i lamentować, chodzić boso i nago, jak szakale uczynią zawodzenie i lament jak strusie. Bo rana jest jej nieuleczalna, ach, dochodzi aż do Judy, dosięga bramy mego ludu, aż do Jeruzalem. W Gat tego nie ogłaszajcie, zgoła nie płaczcie, w Bet-Leafra tarzajcie się w prochu. Uchodź, mieszkanko Szafiru, w haniebnej nagości. Mieszkanka Sananu nie wyjdzie, żałoba w Bet-Hasel pozbawi was schronienia. Jak mieszkanka Morotu ma oczekiwać szczęścia, skoro zstępuje nieszczęście od Pana do bramy Jeruzalem? Zaprzęgnij rumaki do wozu, mieszkanko Lakisz, któraś była początkiem grzechu dla córy Syjonu, bo w tobie znalezione są występki Izraela. Przeto dasz wiano dla Moreszet Gat, domy Akzibu będą omamieniem dla królów izraelskich. Zdobywcę sprowadzę także na ciebie, mieszkanko Mareszy, aż do Adullam przybędzie chwała Izraela. Wyrywaj włosy i zgul je nad dziećmi twoją radością. Rozszerz łysinę, jak to jest u sępa, bo pójdą one w niewolę daleko od ciebie. Ewangelia według świętego Mateusza, rozdział 19, wersety od 1 do 2. Gdy Jezus dokończył tych mów, opuścił Galileję i przeniósł się w granice Judei za Jordan. Poszły za nim wielkie tłumy i tam ich uzdrowił.
Apokalipsa świętego Jana, rozdział 22, wersety od 6 do 10. I rzekł mi: te słowa wiarygodne są i prawdziwe, bo Pan, Bóg duchów proroków, wysłał swojego anioła, by sługom swoim ukazać, co musi stać się niebawem. A oto niebawem przyjdę. Błogosławiony, kto strzeże słów proroctwa tej księgi. To właśnie ja, Jan, słyszę i widzę te rzeczy. A kiedym usłyszał i ujrzał, upadłem, by oddać pokłon przed stopami anioła, który mi je ukazał. Na to rzekł do mnie: bacz, byś tego nie uczynił, bo jestem współsługą twoim i braci twoich proroków i tych, którzy strzegą słów tej księgi. Bogu samemu złóż pokłon. Dalej powiedział do mnie: nie kładź pieczęci na słowa proroctwa tej księgi, bo chwila jest bliska.
W Bogu uwielbiam Jego Słowo, Bogu ufam, nie będę się lękał. Bądź uwielbiony Wszechmogący Boże, Ojcze nasz, Panie nieba i ziemi. Ty dajesz nam Słowo, które staje się w nas ciałem. Niech ono wydaje w naszym życiu obfity plon. Niech nas prowadzi, umacnia, kształtuje i zmienia nasze życie, abyśmy coraz bardziej byli podobni do Twojego Syna Jezusa Chrystusa, który z Tobą i Duchem Świętym żyje i króluje na wieki wieków. Amen.